Siemanko widzowie, jestem z Krzysiem 423, no i ogólnie jesteśmy teraz na minigierce Assassin's Creed. No i ogólnie Krzyś powie wam, o co tutaj chodzi.
No więc, widzowie, tutaj musimy właśnie zabijać nasze cele, które są na górnym pasku. O tutaj, gdzie napiszę You are planning on the Skydos Minecraft Network, to tutaj będzie nam się pojawił nasz cel, kto będzie gościu, którego będziemy musieli zabić. No i jest tutaj 8 asasynów, którzy będą szukać właśnie tych celów. No i właśnie ona się chyba losowo respią, jeszcze nie wiem dokładnie.
Guardiany chcą nam wszystko szkodzić.
No i przeszkadzać nam będą w tym złe guardiany, czyli to są silverfishe, na których są squidy.
Squidy. No silverfishe na squidach.
No i właśnie zaraz zagramy w to, więc widzimy się już na arence, która się zacznie za 7 sekund.
Znaczy... No widzowie, znaczy pomyliło mi się, nie silverfishe na squidach, tylko squidy na silverfishach.
Ja właśnie powiedziałem chyba tak, ale nie wiem.
Aha, bo mi się pomyliło. No i to właśnie są guardiany. Muszę dednąć jednego. Dednę tego villagerka. A w ogóle co się dzieje, jak dedam villagerka?
A, villagery to są po prostu taki tłum, taki goście, które po prostu...
Nic nie robią?
No po prostu to są, one są tłumem. Tłumem bez broni.
Guardian! Ej, Guardian ode mnie uciekał.
Super.
Oh no, Guardian do mnie idzie, zaraz zginę, dedam, dedam! Ej, a tutaj się regenerujemy, czy nie?
Chyba nie.
A regenerujemy się.
Ej, ja... Giń, guardianie, okej.
Ja muszę Kolmoca dednąć. A ty?
Ja 33 burtą, gościu.
Okej, ja chyba widzę Kolmoca.
Nie, nie widzę go.
A nie, to ty! Za tobą.
Cześć.
O, cześć.
Jesteśmy asasynami.
O, no, ej. No, ej, ty masz, ej, masz enchant miecz?
No.
A ja mam bez enchantu. Czekaj, ja zobaczę sklep. Point. Nie mam tych pointów, to zobaczę tutaj point.
Bo ja to kupiłem jako dodatkowe taki ten enchant. To jest...
A w tamtym dodatkowym w lobby.
No.
Ej, a co to jest to niby jump wall?
Widzę gościa, ja widzę mojego cela!
Też widzę gościa! O, dedłeś twojego cela, no i co teraz?
Dedłem...
No i kto teraz jest twoim celem?
Bowekin DRS.
Aha.
Pierwszy raz dedłem swój cel! Oh yeah.
No we dwójkę jest lepiej. Dobra, Krzysiu, to musimy znaleźć swoje cele. A jak będziemy my celami, to tak Krzysiu będziesz musiał mi dać troszkę fory, bo masz swój enchant miecz. A masz ender perły?
Nie.
Aha, bo kupowałeś, a to było w innym lobby.
No.
Tak.
Okej, gdzie może być mój cel? A wiesz, że asasyni nie mogą zabić asasyna, więc raczej nie będziemy swoimi celami.
Aha, a mnie gościu zabił właśnie.
Oh no.
Dobra, ja cię obserwuję, ja cię spektatuję.
Bartek... Ja widzę mój cel, widzę mój cel, widzę mój cel, widzę mój cel. Dałem cel!
Za tobą jest Guardian. Za tobą jest Guardian. Dwa Guardiany. Ja cię spektatuję, Krzysiu. Nagrywam tu.
Uff.
Za tobą jest Guardian.
Gin. Gin, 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 gin.
Dobra, Krzysiu, powiedz, kto teraz jest twoim celem, to ci pomogę, to ci powiem, gdzie jest.
Instant.
Guardiany! Powiedz, kto jest twoim celem.
Kolomoca! To jest hard.
Kola moc. Ja też go miałem. Ej, tylko wy zostaliście. Za tobą są dwa guardiany.
Tylko został ten kolomoc?
No? Zobaczę, gdzie jest. Jest pomiędzy jakimiś domkami.
Dobrze mi pomogłeś, a!
Za tobą, za tobą! Tutaj, tutaj!
Widzę go, widzę go! No dedł mnie, nie! No.
Wygrałeś, no.
Przegrałem.
No. Nie, ten koleś wygrał. A ty masz drugie miejsce, jeśli to się liczy, to masz...
Ale po prostu te guardiany, po prostu to był hardcore.
Nie, to nie był karty.
To był hardcore dla mnie, gdybyś to widział. Jak zobaczysz ten na odcinku, to zobaczysz, że to był hardcore.
No w ogóle widzowie, teraz malutkie cięcie, zobaczę, ile już nagrywamy. Okej, mój cel to...
Okej, cześć widzowie, już jestem po cięciu, sprawdzę, czy już jest naprawdę po cięciu, tak, już jest naprawdę po cięciu, bo ja, Dejot nagrał tam, jak byliśmy w lobby, no i znowu jestem, czekaj, ja teraz nie jestem, nie, czy jestem? Jestem asasynem, dobra.
Jesteś asasynem? To dobrze, bo ja też jestem.
F Monster 1000.
Krzysiu, czekaj, nie ruszaj się, bo ja cię widzę chyba. Ja po dachach biegam.
O, widzę cię!
Cześć, jestem na dachu.
To idę do ciebie.
Dobra.
Albo nie. Dobra, ty zejdź.
Krzysiu, na drugim budynku jest liana, więc możesz tak przeskoczyć. Za tobą jest koleś! Za tobą jest koleś!
Idę go, ten.
Idę. Ma łuk!
On
Ja ci pomogę!
dednął mnie na hita łukiem. Okej, ja ciekam.
Ja też dedłem, to może następna arena cięcie?
Jak? No by było na tyle z tego odcinka. Dejot stoi we mnie, chowa się za mną. Pożegnaj się.
Siemanko.
No pożegnaj się, nie przywitaj się.
Cześć.
No. Więc tak, to by było na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie i cześć. A i jeszcze nie ma ostatniej arenki, która jest u Dejota, bo zapomniałem cięcia. Po prostu No, Wyłączyć cięcie, dlatego ta arenka będzie tylko u DJ.
Wyłączyć cięcie.
A no i to tyle, więc cześć.